No jak ona się mogła dowiedzieć tego wszystkiego w ile, w 2 minuty? Poszła na wywiady, więc to jest kłamstwo. Jest sama Marta hipokrytką. I gdzie ja mówiłam? Bo nie wiem, ona mówi, że ja powiedziałam w jakimś wywiadzie, że lepiej jest uprawiać seks za pieniądze.
Coś chyba.
Padło coś takiego, tak.
Ja w jakimś wywiadzie?
Znaczy nie, wiem, że tak mówiła Marta.
Ale to jest w ogóle kłamstwo. Nie, w żadnym wywiadzie tego nie mówiłam. Tylko na Instagramie bodajże nagrałam jej odpowiedź właśnie na to, co ona mówi, że to co, lepiej uprawiać tak seks za darmo, <laughs> nie, czy lepiej być dziwką za darmo w tym autobusie, gdzie tam uprawiałeś seks, czy jeżeli uważasz, że jestem ekskluzywną, to lepiej być ekskluzywną, ale nie mówiłam nic takiego, że lepiej uprawiać seks za pieniądze. Nie jestem w ogóle za czymś takim, żeby robić to za hajs, także...
A powiedz mi, Ewa, jak ty w ogóle ocenisz postać Marty w internecie, to jaka była, to jaka jest?
Mhm.
Bo ja widziałem, że ty chciałaś poddymić na tej konferencji.
No wiesz co, no, spotkałyśmy się tam, żeby pogadać, niekoniecznie jakoś miło, tak? Będziemy zaraz walczyć w oktagonie. Nie chcę jakoś wypominać tej przeszłości i w ogóle nie padły na konferencji żadne moje słowa odnośnie tego autobusu i tak dalej. W ogóle bym się do tego nie odnosiła, gdyby Marta nie powiedziała tych kłamstwa na mój temat, nie mówiła o penisach i tak dalej.
Chodzi ci o tym, że niby sypiałaś ze promotorami, tak?
Że później... Tak, ze swoimi promotorami. Jeszcze raz powtórzę, miałam jednego promotora, z którym też nie spałam, no ale dobra, to są po prostu pomówienia. Więc ja bym do tego w ogóle nie wracała, więc ona się odpaliła gdzieś za moimi plecami, nie mówiła nic konkretnie na konferencji, była tam nudna, nie potrafiła skleić zdania, jakby w ogóle nie rozumiała, co ja do niej mówię, a poszła, wiesz, za moment na wywiady i zaczęła takie bzdury gadać. Także nie wiem, ona się chyba odpala po prostu, nie wiem, jak może mówię o penisach, to się odpala, nie wiem. Powinnam jej dać jakiś może bilet na autobus, na party bus. Może wtedy będzie ciekawie, interesująco. Niedługo mamy w ogóle face to face mamy, więc ja bym chciała to z nią wyjaśnić w ogóle, co ona gada.
Ale wydaje się, że...
Oczywiście, dlatego też do Marty na pewno nie zadzwonię na tym programie, bo będziecie
Tak.
No bo wiecie, jakby to, jak Marta zbudowała swoją historię i karierę, naprawdę, gdyby facet na przykład, nie wiem, bzykałby się w autobusie i o tym opowiedział, to byłby macho, tak?
miały okazję fizycznie ze sobą porozmawiać.
A kobieta od razu była tam zlinczowana, wiadomo, że ona też się walczyła z hejtem i tak dalej. Ja w ogóle nie mam nic do tego. Zbudowała sobie karierę, zrobiła teraz przemianę, ale uważam, że ta jej przemiana jest właśnie hipokryzją, bo czasami potrafi się odpalić i powiedzieć coś o ukraińskich chujach i tak dalej, więc moim zdaniem ona jest taka trochę zamknięta w klatce, gdzieś taka okiełznana, a w środku tam jest ta stara Marta.
I got broads in Atlanta, just to lean the family.